Siemano wszystkim na moim kanale Kazik Bożówka. Dziś was pom, pom, dziś wam pokazuję laptopa M S I. No dobra, przekręcimy go. Zobaczmy premierę, jaka kiedyś była. Dobra. Przekręćmy go tak z powrotem. O. Zobaczmy, co tu jest. Dobra. Nic tu nie ma, nie widać. O. Zobaczmy, jak on wygląda. To się łatwo się otwiera. No znowu. O. Fajny laptopik. To widzicie. I teraz się przyjrzyjmy. On ma tutaj F sześć na kamerkę, Bluetooth F dziewięć, internet F dziesięć, na dwa monitory F dwa. No i popatrzcie, co on ma. Na monitor drugi, internet H D M I, na kartę pamięci. Tu ma dwa U S B-ki, głośnik i mikrofon i ładowarka. A do tego taki fajny jeszcze Niezużyty guzik. O, tutaj ktoś wydrapał, ale to będzie dobrze. To będzie tak. No i jeszcze wam powiem. Tu. Może ciężko będzie tym się pować U cztery, I pięć, O sześć. No, no. Już tym by nie zagrał w gry nawet. Bo laptopy się nie, nie, nie nadają się do gier. Najlepsze są komputery inne. Tym komputerom aby można grać sobie aby w Tetrisa. <clears throat> No. Subskrybujcie mój kanał, łapki w górę, komentarze i dzwoneczki. No i jeszcze wam pokażę, jaki to jest model tego laptopa. Model, model. Aha. Model R T L osiem jeden. A to nie to. Gdzie ten model jest? Eee. No dobra, to jest z dwa tysiące dziewiątego roku. Laptop na dwa tysiące dziesiąty. No może jakiś być tam model. Mhm. Więcej nie udzielam informacji, bo nieraz ktoś może system wykraść i już. Po modelu laptopa albo po kluczu i po z tyłu po informacjach. W H D M I to było lepiej widać, ale nie nagrywam w H D M I. Nagrywam na stereo. Stereo jest lepsze, bo nie widać tych kluczy wszystkich. Ale ten laptop nie ma klucza żadnego. To i tak nie, nie macie, tylko są te, te modele. I Uni Krop. To jest czwarta część filmiku. Ostatnia. No. Subskrybujcie mój kanał, łapki w górę, komentarze i dzwoneczki.
O, zobacz na sobie jeszcze raz. O tak. Mhm. Idziemy. O. O, i tu chyba coś będzie widać. A no będzie widać, no widać. No i widzicie, że kamerka jest to mig jakiś, nie wiem co to jest. A tu gdzie tu siwe, to się łączą. Ale widać, że ściachrany jest. Ten panel. Myszkę trzeba podłączać, klawiaturę i działać. I lecimy z koksem. System, nie system, tylko tych komputerów się używało w czasach dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dziewiątego, czyli dwanaście lat temu. Dawne czasy, to ma już dziesięć lat. dziesięć lat no. I już samolot leci. Dobra, lecimy dalej. No i co wam mogę powiedzieć o tym laptopie? Nie wiem. Już co będzie, co było, kiedy nastanie. Filmik miał być wczoraj, ale nie nagrywałem wczoraj. Dziś wam nagrywam. Burza też była, była wczoraj, ale nie nagrywałem. Ale to dziś się coś wymyśli z filmikami. Subskrybujcie mój kanał, łapki w górę, komentarze i dzwoneczki. Jeśli chcecie więcej takich filmików, wbijajcie suba, komentarze, dzwoneczki, łapki w górę. I widzimy się w kolejnym filmie. Cześć! Ale to laptop nie jest taki stary.
Bo tam, tamte trzy to były starsze. A tutaj to o, jeszcze wiatr rusza tym ekranem. No to na razie, cześć.